Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej. Witam trenera drużyny gości, pana Roberta Podolińskiego, trenera Polonii Bytom Darka Fornalaka.
Dzień dobry.
Wieczór.
Jak zwykle to na konferencjach prasowych mamy zwyczaje. Proszę o krótki komentarz do meczu, który się przed chwilą skończył, trenera drużyny gości.
Ja może troszkę Darka zaskoczę po konferencji w Elblągu, ale zacznę tak, że graliśmy z najlepszym zespołem do tej pory i to nie jest jakaś kurtuazja, jakieś docenianie przeciwnika, ale piłkarsko to był zdecydowanie najmocniejszy zespół, przeciwko jakiemu musieliśmy grać w tej rundzie i ten remis uważam za zdecydowanie zwycięski, bo inicjatywę posiadała Polonia. Polonia była częściej przy piłce i Polonia technicznie i piłkarsko przewyższała nas w dzisiejszym meczu. Na pewno nam nie brakowało ambicji, nam nie brakowało pomysłu na rozegranie tego meczu. Udało się zremisować na bardzo ciężkim terenie. Tu może jeszcze ukłon. Nie musieliśmy się specjalnie motywować po wypowiedziach Daniela Mąki. Wystarczyło wywiesić w szatni to, jak powiedział, że wdepcze nas w ziemię. I to praktycznie był cały nasz komentarz do dzisiejszego meczu, bo my Polonię bardzo szanujemy, życzymy jak najlepiej i szanujemy i piłkarzy, i trenerów, i kibiców przeciwnika. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Bardzo proszę, panie trenerze.
Straciliśmy niewątpliwie dwa punkty bardzo, bardzo ważne, tak, i nic tego już dzisiaj nie zmieni. Oglądaliśmy dzisiaj zespół Polonii, na pewno zdeterminowany, na pewno walczący, na pewno chcący grać w piłkę, na pewno zespół, który jak gdzieś tam słyszę, że przeszedł obok meczu, to szlag mnie trafia, powiem szczerze, i możemy dyskutować na każdy temat. Na pewno ambicji woli walki, zaangażowania i chęci temu zespołowi dzisiaj nie brakowało. Stworzył również kilka, wypracował może tak, bo sytuacje, które wypracowaliśmy dzisiaj, które nie zamieniliśmy na bramki z różnych względów, wypracowaliśmy sobie po grze kombinacyjnej, po grze w piłkę. Z tego należy się cieszyć. Wynik tego nie odzwierciedla, taka jest piłka nożna. Słyszę później, jeszcze słyszę z trybun, jeżeli masz honor, to wypierdalaj. Nie ma żadnego problemu. Jeżeli kibice Polonii, dla nich się gra w piłkę, dla nich się tutaj przychodzi na ten stadion, dla nich się to wszystko tutaj robi. Sobie tego życzą, jeżeli środowisko bytomskie uważa, że Dariusz Fornalak jest niepotrzebny Bytomi, Bytom nie ma najmniejszego problemu, żebyśmy się rozstali w każdej chwili. Na tą chwilę. To tyle na temat tego meczu.